Bo odcinek będzie strasznie długi, ale sobie go podzielę na kilka części. O, tu się zbugowało. A nie, dobra, myślałem, że się zbugowały krzaki. Tak dziwnie wyglądały. Parara, kolejne zębate ziele. Trochę mi tego żal, ale co tam. Ja sprzedam te zbroje raczej, które nie są mi potrzebne. Kurde, mam jeszcze sporo tych stalowych prętów, ale nie chcę tutaj ze wszystkich tworzyć tutaj miecz i sprzedać Haradowi. Dlatego, że ja wiem, że wyuczę się, jak tworzyć jeszcze dobry, długi miecz, coś takiego. Znaczy, powiem inaczej, wyuczę się, jak tworzyć jeszcze lepszy, wyuczę się, jak tworzyć jeszcze lepszy miecz. No i właśnie wtedy wykujemy miecz i sprzedamy za większe pieniądze, bo teraz się nie opłaca. Kolejne zębate ziele. Lecimy. Ile mam pieniędzy? 184 sztuk złota. Nie pamiętam, ile kosztowała esencja, wyuczenie się esencji many u Konstantina. Ale jeżeli mi nie starczy pieniędzy, to mu coś sprzedamy. Już chyba z 5 zębatych... Z 5 sztuk zębatego ziela poszło. Niestety. Dobra, jesteśmy w Khorinis w końcu. Gdzie teraz miałem iść? Najpierw do Konstantina pójdziemy, a później do górniczego miasta. Kurde, chciałem sobie jeszcze wykonać questa z tymi, no, z krwawymi kielichami dla Gildii Złodziei, no ale niestety nie potrafię okradać innych, a oczywiście będziemy musieli ukraść klucz sędziemu, aby zdobyć jeden z pucharów. Także niestety tego jeszcze nie zrobimy.
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył.
Dobra, świetnie. Konstantino. Poproszę mi tutaj, jak możesz mnie, czego możesz mnie nauczyć? Ekstrakt many. 3 punkty i 225 sztuk złota. Dobra, ja sobie sprzedam coś tobie. Jakieś pierdoły. Na przykład sprzedamy tobie orkowa pałka. Dobra, niech będzie. Runa mocy, to sobie zostawimy. Jest to broń dwuręczna, jak widzicie. Crash Agasz sprzedamy. To też sprzedamy, to też sprzedamy. Zardzewiały miecz dwuręczny, do widzenia. Szpon Beliara zostawimy. Okej, dobra. Teraz chyba mnie nauczysz, tak czy nie? Poczekajcie, jeszcze mu sprzedamy coś. Sprzedamy ci, ziomek, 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 ziomek. To, okej.
Jaki?
Znam.
Ekstrakt many, bierzemy.
Skoro potrafisz już przygotować esencję, przy niewielkim wysiłku powinieneś być w stanie otrzymać także ekstrakt.
Ten wywar trzeba robić z sercem. Aby stworzyć ten eliksir, użyj ognistego ziela i rdestu polnego.
Ale jednego ognistego ziela? Ile mam ognistego ziela? Czekajcie, sprawdzę w moim ekwipunku. Ogniste ziele, ogniste ziele. Wiem, że mało tego jest, o, widzicie, tylko 18 sztuk. Niestety. Ale ognistej pokrzywy mam sporo, a z tego możemy sobie zrobić esencję. Esencję jeszcze coś mi tam mogą dodać do many, także spoko. Dobra, ludziska, lecimy teraz do górnego miasta, do tego Sagittariusa, nie pamiętam, jak on się nazywał. No i damy mu orkowy eliksir. Oczywiście dostaniemy trochę doświadczenia. Oczywiście jest to quest od Gallahanda, ale questa od Gallahanda wykonać nie mogę, dlatego że Fernando nie chce mi dać questa, nie wiedząc czemu. Ech, bo Fernando powinien nam dać jakiegoś questa, że musimy zdobyć jakiś eliksir siły, coś takiego. On nam nie chce dać po prostu, nie wiedząc czemu. W ogóle go nawet nie ma, bo on jest zamknięty, także lipa.
Dlatego uprosił Innosa, by ten zostawił część swej mocy na ziemi, aby pewnego dnia
Trzeba po prostu słuchać.
Teraz gdzie był ten typek? Tutaj, tak? Po prawej stronie. O, być może będzie miał jakieś mikstury many, których nie kupię, bo nie mam pieniędzy.
Witaj, wędrowcze. Mam świetny
Okej. Możesz mi pomóc? Jest problem. Słyszałem o bardzo rzadkim eliksirze. W jaki sposób był zdolny oddziaływać na świadomość człowieka? Nie słyszałeś o czymś takim? Po raz pierwszy słyszę o czymś takim. Może inni alchemicy w mieście będą w stanie ci pomóc. Okej. Możesz mi pomóc? To jest właśnie quest od Gallahanda, powtarzam. Zależy w czym. Bardzo mi potrzebny jest, list polecający. Pewnie, szukasz pracy, co? Jak rozumiem, mam ci dać dobrą rekomendację, tak? Nie zrozumiałeś mnie. Potrzebuję listu, w którym chwalisz kogoś innego. Kogo to, jeśli to nie sekret? Mówię o Gallahandzie. A komu mam go polecić? List powinien być zaadresowany do Lariusa. No dobrze, napiszę dla Gallahanda ten list. Ale najpierw musisz coś dla mnie zrobić. Zdobądź dla mnie pewien bardzo rzadki eliksir i uważaj, że list jest u ciebie w kieszeni. Jakiego eliksiru potrzebujesz? Podobno orkowie używają go, by wzmocnić swą siłę i wytrzymałość. Sądzę, że miksturę tę znajdziesz tylko u nich. Dobrze, postaram się ją znaleźć. Niedawno słyszałem od myśliwego, że jedna z tych kreatur kręciła się obok miasta. Może być gdzieś w jaskini. Może ta informacja będzie pożyteczna w twoich poszukiwaniach. Mam eliksir, zdobyliśmy go w kanionie w Jarkendarze, także spoko. Mam eliksir, naprawdę? Niewiarygodne. A jednak, było tak jak mówiłeś, koło miasta naprawdę wałęsał się ork. Miał przy sobie tę miksturę. Tak, gówno prawda. Rewelacja! Nareszcie mogę zacząć badania nad składnikami tego wywaru. A co z listem? Ach tak, trzymaj. Okej.
Mamy jeden list. Dobra, mamy jeden list ludziska, jeszcze potrzebujemy chyba 3 albo 2. Wiem, że Gerbrand będzie mógł nam dać jeden z listów. Czekajcie, oddamy te wino. Jeśli chodzi o transakcję z Goraksem. Czekajcie, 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 zacinka oczywiście. Masz coś do powiedzenia? Umówiłem się z Goraksem o cenie na partię wina. Doskonale, to bardzo dobra wiadomość. A gdzie jest wino? Według moich obliczeń powinno być nie mniej niż 25 butelek. Już są, wszystkie co do jednej butelki w całości i w stanie nienaruszonym. Wspaniale. Moja intuicja mnie nie zawiodła. Widziałem, że można ci zaufać w tej sprawie. Wiedziałem. O, czasami jest tutaj tak napisane, że ciężko się tutaj rozczytać. Omówmy szczegóły tej transakcji. Za jaką cenę Gorax zgodził się sprzedać ci to wino? Zapłaciłem Goraksowi trochę więcej niż 300 monet. No całkiem nieźle. Uczciwie mówiąc, nie oczekiwałem od ciebie podobnych sukcesów. Cóż, przynajmniej przyjmij moje gratulacje. A co z moją zapłatą? Twoja część jest u ciebie w kieszeni. Kurde! Boże. Myślałem, że jeszcze mi coś dodatkowo da. Pieniądze, które byłeś w stanie wytargować od Goraksa, są twoje. Gildia otrzymała możliwość kupowania od niego wina w niższej cenie. Dobra, nie znajdę u ciebie jakiejś pracy. Może i przydałyby się usługi takiego człowieka jak ty, chociaż jest problem. Jaki problem? Taki, że interes słabo się kręci i nie będę miał złota, by ci zapłacić. Złoto mnie nie interesuje. Tak? Czego więc oczekujesz? Potrzebuję, żebyś napisał pewien list. Ma być zaadresowany do Lariusa, gubernatora Khorinis. Opiszesz w nim ze szczegółami wszystkie zalety maga Gallahanda, tak żeby zrobić na Lariusie jak najlepsze wrażenie. Nie będzie to dla mnie jakiś wielki problem. Dobrze, w takim razie wykonasz dla mnie pewną pracę. Na czym ona polega? No wiesz, to bardzo specyficzna robota. Tak? Mówiłem już, że słabo u mnie z pieniędzmi. Żeby poprawić swoją reputację, ostatnio zmuszony byłem pożyczyć od pewnego... Pewnie chodzi o Lehmara, tak? Lehmar lichwiarz i oczywiście, jak się domyślasz, wkrótce będę musiał oddać mu dług. I chcesz, żebym zapłacił za ciebie? No to nie będzie konieczne. Mam lepszy pomysł. Biorąc u niego pieniądze, napisałem Lehmarowi pokwitowanie dłużnicze. I bardzo chciałbym, żeby ten papierek po prostu od niego zniknął. Albo żeby on go zgubił na przykład. Jeśli cię poprawnie zrozumiałem, to chcesz, abym ukradł od niego twoje pokwitowanie? Cicho, cicho, nie tak głośno. No tak, można tak powiedzieć. O coś takiego mi chodzi. Chcę, żeby Lehmar nie mógł mi udowodnić mojego długu. Zróbmy tak, jeśli przyniesiesz mi te pokwitowanie, to wtedy napiszę polecający list dla Gallahanda. Co o tym sądzisz? Tak, oczywiście.
To doskonale. Wróć do mnie, kiedy będziesz miał moje pokwitowanie. Ja tymczasem napiszę twój list. Szczerze mówiąc, tego questa próbowałem zrobić tam w którymś odcinku. No i niestety, za każdym razem, gdy będziemy próbowali otworzyć tą skrzynię, to zawsze rzuci się na nas jakiś obywatel, więc trzeba będzie to zrobić naprawdę super dyskretnie. Ja sobie poczekam jeszcze najlepiej do wieczora, wtedy oczywiście ludzie śpią i jest mniej świadków. Oczywiście nie obędzie się bez kary u Lorda Andre, ale to zależy, ile świadków nas, ilu świadków nas przyłapie.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Pójdziemy sobie do chaty Harada i pójdziemy w Kimę. I dopiero później pójdziemy wykonać questa. Poczekamy sobie oczywiście do północy. Dobra, wtedy ludzie śpią. I poczekajcie, poczekajcie. Wezmę sobie tutaj nie pamięć, nie pamięć, sen, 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 sen. Niestety nie mów, nie, no kurwa, nie mam tego skilla. Co za lipa. Kurde, będę sobie musiał poradzić jakoś bez tego. Szkoda. Dobra. Chrzanić to. Mamy tu jakąś pindę, że tak powiem.
O, co jest?
A gdybym ci skopał dupę, to co?
Czekaj.
Okej.
Przestaniecie w końcu?
Dobra, ktoś mnie tam już przyłapał niestety. Ale tutaj powinien być gdzieś przycisk. Czekajcie, złoty puchar bierzemy oczywiście. Talerz też bierzemy i tutaj jest przycisk, ludziska. O, widzicie?
Zobaczymy następnym razem.
Jest.
Czekaj.
Leżeć. Mendo. Jest, mamy 500 sztuk złota oraz oczywiście jakieś pokwitowanie. Dobra, lecimy do Lorda Andre zapłacić grzywę. A, coś czuję, że sporo tutaj hajsu zapłacimy. No ale kuźwa. Innego wyboru, innego wyjścia nie mieliśmy, kuźwa. Zawsze, żeby ktoś nas przyłapał. Jak widzieliście, ubiłem tą kolesiówę i gdy otworzyłem skrzynkę, to już ktoś tam z tyłu, kurde, za ścianą widział, że coś kradniemy. Masakra. To jest naprawdę porypane.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Pam, param, pam.
Trudno mi w to uwierzyć.
Ile już odcinek trwa, kochani? Odcinek trwa już, kurde, pół godziny. Znaczy 40 minut, czyli całkiem, całkiem sporo. Ja sobie jeszcze ten odcinek troszkę nagram. Być może jeszcze w tym odcinku uda się wykonać questa dla Gallahanda. Kurde, w tym odcinku w sumie mieliśmy jeszcze wykonać questa zabijając bossa.
Patrzcie, ludziska, nie chce ode mnie ten... Żadnego... Nie muszę płacić żadnej kary. What the fuck? Zajebiście. Zajebiście. Okej. W takim razie, kochani, idziemy do Harada, idziemy w Kimę i idziemy do Lutero. Takiego mam plana. Świetnie. Jestem naprawdę zadowolony z tego. Uff. Jeszcze pójdziemy do Gerbranta, on nam da kolejnego questa właśnie, ale raczej w tym odcinku nie wykonamy tego questa u Gallahanda, niestety.
Mnie to interesuje.
Będziemy musieli to dokończyć w kolejnym odcinku, bo odcinek trwa już pół godziny, znaczy 40 minut, czyli całkiem, całkiem sporo.
Przyszło nam żyć w
Więc ten odcinek chciałbym już, że tak powiem, zakończyć powoli. Dobra, czekajcie, najpierw idziemy do Harada. W Kimkę.
Mówią to i o.
Kurde, właśnie! Boże, co ja zrobiłem? Niepamięć mieliśmy użyć. Niepamięć na tej obywatelce. No tak, bo ona może naskarżyć wszystko lordowi Andre. Więc musimy to zrobić, ludziska. Lodowa strzała. Gdzie jest niepamięć teraz? Czekajcie. Musimy użyć tego skilla. Bo oczywiście może się wygadać. Ta dziewczyna.
O, co jest?
O, masz. Okej, dobra, teraz powinno być w porządku. Bo oczywiście gdybym poszedł w Kimę, to następny dzień Lord Andre mógłby zażądać od nas kary. Także musieliśmy tutaj użyć tego skilla. Lepiej użyć, no kuźwa. Oczywiście niestety był to ostatni skill, który posiadałem, ale możemy to kupić u Ignaza, także spoko. Żadnego problemu tutaj nie ma. Do ranka. Ile do kolejnego poziomu nam brakuje, ludziska? Z 3000 niecałe, 3000, nie, niecałe, ponad 3000, 3000 z kawałkiem. I mamy, ludziska, kolejny poziom, 23. Kurde, chciałem go wbić, ponieważ te punkty, ludziska, rozdamy sobie u Harada. Wyuczymy się, jak tworzyć lepszy tutaj oręż. Oraz 4 punkty rozdamy być może w broń jednoręczną.
Wiedział o tym wcześniej.
Wyuczymy się, jak lepiej tutaj machać tym mieczorem jednoręcznym, aby mieć 50%. Niestety wojownika jeszcze nie będzie, kuźwa. Dobra, pogadam sobie może z Gerbrantem, ale gdzie on jest? Lotar, Gerbrandt.
Hej!
Oczywiste od dawna.
Coś nowego.
Tacy jak... Jeżeli...
Aha, okej, nie ma żadnego tutaj questa dla mnie, spoko.
Zdanie.
Tu, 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 tu.
To się nigdy nie zmieni.
Poczekajcie, gdzie miałem iść teraz? Do Lutero, tak? Okej.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Dobra, ludziska, oddam ten list i zakończę ten odcinek. Ale 5 stów sobie zarobiliśmy u Lehmara.
Musiały pojawić się problemy.
Miło.
Hej!
Oto twoje pokwitowanie. Pokaż mi to.
Tak, tak, to jest to, zrobiłeś to! Zdjąłeś kamień z mego serca. Cieszę się, co z naszą umową? Gdzie list? Oczywiście, oczywiście, nie martw się, już go napisałem. Oto on. Myślę, że ci się spodoba. Doskonale. Najważniejsze, żeby spodobał się Gallahandowi. Nie ma wątpliwości, że będzie z niego zadowolony. Coś jeszcze? Cóż, teraz mi wybacz, mam inne rzeczy do zrobienia. Czy masz jakieś w ogóle jakiegoś questa? Masz dla mnie jakieś inne zlecenie? Jora ma problemy z kupcem Zurisem. Nie należy do gildii, ale niestety musimy się liczyć z jego zdaniem. Znam Zurisa, jest chyba dosyć wpływowym kupcem. W czym problem? Widzisz, miejsce, w którym handluje Jora, należy do Zurisa. Po prostu wynajmuje jej Jorze za ustaloną miesięczną opłatą. A co z tym nie tak? Ostatnio Zuris odmówił Jorze przedłużenia wynajmu, powiedziawszy, że dostał korzystniejszą ofertę od innego kupca. To miejsce jest dosyć zyskowne i jego utrata nie jest w naszym interesie. Dlatego proszę cię, żebyś zajął się tą sprawą i postarał się jak najszybciej ją załatwić. A dlaczego właśnie ja? Ponieważ Zuris nie wie, że należysz do gildii, nikogo z nas nie zechciałby wysłuchać. Ostatnio mamy z nim nie najlepsze stosunki i to delikatnie mówiąc. Dlaczego? Przyczyną stało się pewne nieporozumienie z Zurisem, po którym się od nas odwrócił. Nie chciałbym, by Zuris zorientował się o naszym zaangażowaniu w tę sprawę, ponieważ poznawszy się na tym, może zagrać na naszych potrzebach, oczywiście na naszą niekorzyść. Dobrze, ale w jaki sposób mam to zrobić? Cóż, nie wiem, co ci poradzić. Spróbuj na początek z nim porozmawiać. Może uda ci się wykryć sznurki, za które później można będzie pociągnąć. Rozumiesz, o czym mówię? Sądzisz, że to pomoże? Możliwe. Przynajmniej da nam to pojęcie, jak postąpić w tej sytuacji. Spróbuj go czymś zainteresować. Dobrze, postaram się coś wymyślić. To doskonale. I proszę, informuj mnie na bieżąco o wszystkich ustaleniach. Pamiętaj, mam nadzieję, że dasz sobie radę. Szukasz czegoś konkretnego? O.
Szukasz czegoś konkretnego?
Tak. Potrzebne mi są pazury. Jednak nie chodzi mi o jakiekolwiek pazury. To musi być coś specjalnego.
Gdzie mogę znaleźć?
Kilka z nich zamieszkuje tę wyspę, ale większość.
Co z tego będę miał?
Mogę dać ci pierścień.
Zobaczę coś.
Okej, ludziska, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Oczywiście subskrybujcie. Ja wiem, że pod koniec, w połowie zaczynałem pierdzielić jakieś głupoty. Ale odcinek jest naprawdę długi i jestem już troszkę zmęczony tym odcinkiem, bo trwa on już u mnie 40 minut. U was 20, tam z kawałkiem, ale sobie ten odcinek podzielę na kilka części. No i ludziska, do zobaczenia do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.